Yo, siemaneczko widzowie, yo siemanko. Ym, ja jak tu widzicie, jestem dzisiaj właśnie znowu, czekajcie, tylko coś, coś tutaj jest. No i właśnie, dobrze, dobra, już wszystko ok. Dzisiaj znowu gramy w Minecrafta, ta kamera trochę coś tam. Postara- następnym razem nagramy taką kamerkę, że będzie widać po prostu w środku Minecrafta, będzie widać cały ekran bez takich tych. Następnym razem tak robimy, następnym razem inny świat łączymy, teraz jest taki sam jak był, czyli właśnie o taki, o to jest lotnisko, to lotnisko, nie widzieliście go, ale ja je budowałem, to jest lotnisko Warszawa, to jest Warszawa tutaj, nie? No tu nie ma bloków, są ten. Właśnie ja lecę zobaczyć w inne tereny, bo nigdy nie byłem w innych terenach. I jadę zobaczyć, czy gdzieś tu są jakieś inne tereny. Lecę obejrzeć te inne tereny. No bo wiecie, tutaj trzeba obejrzeć wszystko. Więc lecimy. Tu mamy jakieś jezioro. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, zabierzemy to. Postawimy sobie tu pochodnie. Dzisiaj y, będziemy coś y, robili fajnego. Musimy coś zrobić. Ale ja słyszałem, że podobno y, Herobrine tutaj na tym świecie nie ma Herobrine'a, ale kiedyś był i niby gdzieś są jego lochy, ale musimy to sprawdzić, bo ja tutaj nie będę, bo ja tutaj na razie póki co się rozglądam, no nigdzie nie widziałam tych lochów. Niby są tam y, koło, zobaczycie gdzie, koło hotelu tu ten. O, a tu jest ta wioska, gdzie zrobiłem bazę, widzicie? Tu jest ta wioska, gdzie zrobiłem bazę swoją w ostatnim filmie Minecrafta. Mm, dobrze, dobra. A jeśli nie oglądaliście, to po prostu wpiszcie Przygody Stefka yy, i wtedy, yy, wtedy powinno wam wyskoczyć moja strona i mój kanał i wszystkie filmy. Kliknijcie ten film, yy, co był ostatnio, yy, wczoraj chyba, tak? Nie? No, wczoraj, wczoraj. Yy, no nie wiem, kiedy to wrzucę, bo ja to nagrywam szybciej, ale pewnie tego, pewnie wczoraj, nie? Wczoraj był ten film. Ym, o, zróbmy bazę, zrobimy sobie bazę w drzewie pierw, a na końcu pójdziemy zobaczyć do Herobrine'a, dobra? Okej, tu mamy, te, o, patrzcie, to jest tajna baza. O, oj, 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 dobra, dobra, czekaj, to trzeba zabudować. Dobra, dobra, dobra. Wow. I tu patrzcie, tu, tu jeszcze ten usuniemy. I tu mamy przejście, pokażcie. Mm. Mm.
I tu będzie kolejna nasza tajna baza. Tu ją sobie zbudujemy. Nikt nie widzi, to sobie możemy ją zbudować. I tu sobie zrobimy wejście. Okej, postaw, postaw drzwi. Nie można, nie można, dobra. Dobra. O, pięknie. I to tak, tak wygląda właśnie nasza baza. Ym, poczekajcie chwilę i ja, ja będę, ja poszukam tego Herobrine'a. Kurczę, widzowie, nie uwierzycie. Tutaj właśnie byłem, teraz się sam zgubiłem, nie? O, tu jest ta wioska. Dobra, dobra. Teraz już chyba znalazłem trop, gdzie my jesteśmy. Bo się przez chwilę zgubiłem tej, nie? Tutaj już długi czas szukam drogi, aby wyjść stąd i drogi do Herobrine'a. Gdzie może być, gdzie mogą być te lochy Herobrine'a? Właśnie ich tu będę szukał. Dobra, dobra, to jest tam, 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 tam. Patrzcie. Ktoś tu sobie na górze wybudował dom. Spryciarz jeden. Ja tej. Czekaj, tylko to jest niezniszczalne. O, jest zniszczalne. Jest zniszczalne, już myślałam, że niezniszczalne. Dobra. Szukamy. Szukamy, czy gdzieś, czy, ktoś, czy gdzieś tu jest nasza góra. Ta, chyba tam. Nie wiem, już sam się zagubiłem, wiecie? Powiem wam, że sam się już zagubiłem. Czyli teraz nie wiem, gdzie jest w ogóle moja wioska tej, nie? Yy, gdzie jest mój teren? Tu, tu jest tylko to, ten słup duży, a tu czy tu przypadkiem nie ma mojej wioski gdzieś? Pamiętacie, gdzie jest moja wioska? Możecie mi napisać, jeśli by, byście wiedzieli. O, tutaj też jest dobrze. Tutaj też jest dobre, fajne miejsce. Tu jest to niby to jeziorko, ale gdzie jest y, ten, ten nasz biom, nie? Oj, teraz się pogubiłem. Nie, no nie wiem już. Może tam. Czy tam już byłem? Nie wiem już. Yy, widzowie, jeśli wy wiecie, gdzie mogę być, yy, to mi napiszcie w komentarzu. Tu się rozglądam, ale tu, tutaj nic nie widzę. Tu jest jezioro, ale tu ja nic nie widzę. A tutaj przypadkiem to nie jest, to chyba jest moja dziura. Moja chyba. Nie, to nie jest moja góra.
Przepraszam, że powiedziałam dziura, nie? To jest moja góra, tak jakby to była moja góra. Ale to nie jest. Teraz się zupełnie zgubiłem. E, poczekajcie. O, wiecie co? Zauważyłem, mam mało procent baterii, więc, więc i tak dzisiaj będzie krótszy film niż zawsze. Dobrze, po jakichś dwudziestu minutach udało mi się odnaleźć wreszcie. Mam nadzieję, że teraz dobrze. To tam trzeba chyba iść w ogóle. Dobrze, zn- odnalazłem się, ale już mam mało procent baterii, więc wiecie, kończę za chwilę film, nie? A dopiero sześć minut, nie? No a co? Mm, Takie, to taki dzisiaj krótki film. Tylko poszukamy Herobrine'a, jak nie będzie tam żadnych lochów Herobrine'a, no to, to nie nagrywam już. Mam mało procent na wyczerpanie. O, znalazłem właśnie, widzicie? No i tak to trzeba, trzeba, pamiętajcie widzowie, że nie można się poddawać. Pamiętajcie widzowie, że nie można się poddawać, nie? Pamiętajcie to, bo to jest, zapamiętajcie to, bo to jest ważne. Czekaj, czekaj. Coś, coś tu, coś, jakieś pnącza. Czekaj, czekaj, coś widziałem. Czekaj, muszę się jakoś tam wdrapać. Pójdę może od tamtej strony. Może od tamtej strony ten, a i tam, tam nie sprawdziłem w sumie. Czy to jest bardzo możliwe, y, że właśnie, mm, właśnie, że tak właśnie jest, że to ten. Uuu, muszę się podbudować tam i zobaczyć. Y, Zobaczyć, czy to, czy, czy to jest to Herobrine'a. Y, Bo tak, tak dziwnie, tak dziwnie trochę, czekajcie. Jestem chyba tutaj gdzieś jest. Nie, to chyba tutaj jest. Tak, coś tu są jakieś kraty. O, o, i pnącza. Czekajcie, to tutaj się trzeba. O, to już tu blisko, widzicie? Tam są jakieś pnącza. Czekajcie, u, u, u. O, mogę latać, o, fajnie. O, czekaj. Śmierć? Co tu robi napi- taki napis? I co? I tu już jest jakiś kolejny napis. Czekajcie, czekajcie, bo ja tutaj mm, nie mogę wejść. Mm, cię podbuduję trochę. Ym, pyk, pyk. Dobra. Mm, dobra, co tu pisze? Zobaczmy. Co? Stój? Pnącza, można się po nich wspiąć gdzieś? Nie, nie można. A co tutaj pisze? Czekajcie, podlecimy trochę. To dla Herobrine'a. O, o. Całe drzwi zarosło. Czy można... Nie można ich otworzyć? O, o. To jak my tu się dostaniemy? To jest tylko dla Herobrine'a, sorry. Bo jak... Ty... Dobrze, że ten... O, zniszczyłem, zniszczyłem. O, teraz można wejść. Wreszcie można wejść. Do lochów Herobrine'a. Tu ktoś chyba kiedyś próbował uwięzić Herobrine'a. Co to? Co to są za czaszki? Co to są za czaszki?
A tu co to są za czaszki? A na górze kraty? A tutaj, czekaj, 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 coś tu jest. Żegnaj Magda? O co chodzi? Wow. Czekaj, czekaj, tu też coś jest. O nie. Lepiej uciekać szybko, bo coś mnie tu wciąga. Uciekać! Kurczę, ten Herobrine. Ym, dobra, muszę szybko uciekać, przeszłem nie przez drzwi. Dobra, dobra, szybko bior, bior, muszę zabrać jakieś auto tutaj. Może tym się przyjadę. Dobra, y, jadę, y, zmieniam sobie kamerkę i jedziemy szybko, szybko. Y, no i jak widzicie, widzowie, tak to właśnie się skończyła nasza historia. Tak się właśnie nasza historia tu skończyła. Ym, I jak widzicie, o tu wjechaliśmy na drogę. Tak się właśnie nasza historia skończyła i spotkaliśmy, ale ten Herobrine chyba jeszcze coś mnie na kurczę, mnie tam wciągnęło, nie? O, tu jest ten domek Wojtka. Dobra, dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Ty, ale dzisiaj na początku odcinka było śmiesznie. Dajcie znać, dajcie łapkę i subika, jak było śmieszne dzisiaj. Jak było śmiesznie dziś na początku, jak się ze mnie śmialiście i z, w ogóle ze wszystkiego, albo się ze mnie nie śmialiście, to zostawcie łapkę i suba. Ym, z dzwoneczkiem możecie, nie trzeba. Ym, ja i tak wam bardzo podziękuję i wyślę wam minki. Minki wam wyślę, niech będzie dużo wyświetleń. O nie, nie ma paliwa! O, czekaj, czekaj. Nie ma paliwa! O nie, nie ma paliwa! A ja coś czuję, że mnie na... Zaraz, zaraz. Co? Co się stało? Halo, halo, halo. <laughs> O nie, ale coś mnie na wciąga, muszę uciekać. To na razie, widzowie, na razie. A w następnym odcinku, nie no, nie w następnym, ale potem wam pokażę te, kiedyś wam pokażę roller coaster, może jak przyjdzie mój kolega Wojtek, to wam pokażę roller coastery. Dobra, ja lecę, ja muszę lecieć. O nie, wróciłem się! Jak widzicie, widzowie, dzisiaj bardzo śmieszny film i krótki film. Dobrze, to do widzenia, na razie! Narka, wbijajcie łapki, sub subskrypcje, subiki, jak to się mówi. To na razie, bo ja lecę, bo coś mnie wciąga. Pa, do następnego filmu!